Jak jesteśmy w trakcie rozmowy rekrutacyjnej i ja opowiadam o tych benefitach
Przyszłam do firmy i powiedzieli, że jest taki przyjemny bonus.
i opowiadam też o AskHenry, no to jest to dla kandydatów takie super ciekawe i innowacyjne. Pytają się, w jaki sposób mogą z tego korzystać.
Po pracy nie muszę gdzieś jechać, odbierać paczkę, że to może po prostu ktoś inny zrobić.
Ostatnio nawet były jakieś dokumenty do sądu.
Wymiana baterii w zegarku.
Powierzałem takie rzeczy jak szukanie mieszkania nawet. Myślę, że to jest dość prywatna rzecz.
Takim głównym benefitem dla nich jest to, że oszczędza czas. Myślę, że czas, który mogą oszczędzić na takich codziennych rzeczach, mogą poświęcić na przykład dla rodziny albo na jakieś takie swoje prywatne y, hobby.
Na początku sobie tak myślisz, że możesz to robić sam i tak.
Najciekawszą rzeczą jest to, że można zlecać też te wszystkie rzeczy przez internet.
I ten moment, kiedy zaczynasz korzystać z tego pierwszy raz, drugi raz, to nagle dostrzegasz, jak bardzo dużo jesteś w stanie zaoszczędzić czasu i potem to już po prostu idzie tak na maksa płynnie. I, i to jest zawsze, znaczy takie mam często, jak rozmawiam nawet z ludźmi, to jest pewnego rodzaju granicą, żeby zacząć korzystać. Jak już zaczniesz korzystać, to już potem w to wchodzisz na maksa.
Są benefity multisport, opieka medyczna i tak dalej, ale to jest coś, co właściwie już też mają wszyscy, więc to nie jest nic, nie jest żadna rzecz, która różnicuje danego pracodawcę, a AskHenry jest zdecydowanie czymś, co a może różnicować,
Na tyle, ile korzystam, ja jestem bardzo zadowolony.
W takich codziennych, bieżących rzeczach muszę przyznać, że wspiera mnie często.
Super.